Proszę Państwa, ostatnio pojawiają się pytania, właściwie które rozgraniczają samą terminologię. Mamy w Polsce zagrożenie epidemiczne. Czym się różni zagrożenie epidemiczne od epidemii i od pandemii? Bardzo proszę, pan dr Dariusz Gajewski.
Pandemia jest szerszym pojęciem dotyczącym większej skali zakażenia. Epidemia jest pojęciem bardziej ograniczonym.
Pojawia się też wiele pytań, jak chronić najmłodszych, jak chronić dzieci. Podobno jest taka teza, że dzieci przechodzą łagodniej.
Tak, to jest prawda, że dzieci przechodzą łagodniej. Dzieci są źródłem zakażenia, chorują dorośli. Niestety dzieci też chorują, to musimy mieć na uwadze, szczególnie te dzieci, które mają zmniejszoną odporność w danej chwili zakażenia.
Panie doktorze, czy jest jakaś grupa szczególnego ryzyka?
Są to osoby powyżej 65 roku życia, czyli tak zwane osoby starsze.
Proszę Państwa, jak w tej chwili funkcjonuje Państwa przychodnia zdrowia? Zostały wprowadzone pewne procedury, wiele pytań i wiele lęków u pacjentów związanych właśnie z bieżącymi tematami dotyczącymi ochrony zdrowia.
Procedury te zostały wprowadzone dla dobra przede wszystkim mieszkańców miasta i gminy Strzegom. Chodzi oczywiście o sytuację taką, w której jedna osoba nie będzie zarażała osoby drugiej wirusem. W związku z tym udzielamy porad, tak zwanych porad telefonicznych, gdzie lekarz decyduje o tym, czy dana osoba ma przyjść do przychodni, czy wystarczą zalecenia telefoniczne. Drugą istotną sprawą jest to, że przyjmujemy pacjentów na wyznaczoną godzinę. To jest bardzo ważne. Proszę przychodzić na wyznaczoną godzinę. Przyjmujemy pacjentów pojedynczo. Przyjmujemy pacjentów w odpowiednich środkach zabezpieczenia epidemicznego, czyli każdy pacjent wchodzący dezynfekuje ręce, każdy pacjent jest zaopatrzony w maseczkę, ma wyznaczone miejsce, do którego idzie po to, by lekarz zbadał, po czym niezwłocznie opuszcza przychodnię. Czyli praktycznie w danej chwili w przychodni, w tak dużych pomieszczeniach jest kilka osób.
Jakie objawy powinny niepokoić w przypadku dzieci, dorosłych, no i w tym przypadku również seniorów?
Przede wszystkim wysoka gorączka, duszność, kaszel. Takie objawy jak przy grypie, to jest tak najczęstsze objawy są. I zwłaszcza postępujące objawy.
To są takie główne, a takim przede wszystkim taką najcięższą sprawą no to będzie postępująca niewydolność oddechowa, czyli jeżeli ten oddech będzie coraz trudniejszy, będzie się osobom coraz trudniej oddychało, to przede wszystkim powinno budzić niepokój i takie osoby powinny szukać pomocy szpitalnej.
Jakie rady również dla opiekunów tych seniorów? Co możemy teraz zrobić w tej sytuacji, żeby ochronić właśnie te osoby, które są w tej grupie największego ryzyka?
Przede wszystkim trzeba wytłumaczyć naszym seniorom, którzy niejednokrotnie czasem nie zdają sobie sprawy z ryzyka, tak, ze skali zagrożenia. Trzeba nakłonić ich do tego, żeby nie wychodzili z domu i nie kontaktowali się z nami, z rodziną, która nie mieszka z nimi, tak? Powinni się odizolować od sąsiadów, od reszty rodziny. To, co możemy zrobić, to zrobić dla nich zakupy, tak, telefonicznie dowiedzieć się, czego oni potrzebują. Jeżeli potrzebują leków, to poprosić o kody do recept i zrobić zakupy też w aptece i nie wchodzić do nich do domów. Te zakupy <laughs> zostawić najlepiej na wycieraczce i no, zasygnalizować, tak, że są do odbioru. Pod żadnym pozorem osoby starsze nie powinny wychodzić do sklepów, do dużych sklepów, nawet tych małych, tak? Dotykać klamek, dotykać przycisków, no wind może tutaj w naszym mieście nie mamy, ale do domofonów, tak, przycisków do pinów czy przy płatnościach elektronicznych. Jeżeli już, nie wiem, nie mają wyjścia, tak, są zmuszone do tego, żeby gdzieś wyjść, to niech pamiętają, że każda powierzchnia, której dotkną, może być powierzchnią potencjalnie zarażoną wirusem, bo ktoś inny mógł wcześniej przejść, przetrzeć sobie nos, nawet nieświadomie dotknąć czegoś, nie wiedząc, że ma koronawirusa, tak? Może być nosicielem wirusa, zostawić tego wirusa gdziekolwiek, na jakiejkolwiek powierzchni. I my dotykając tej, to nie tylko są porady dla starszych osób, dla nas wszystkich, tak? Dotykając tej powierzchni przenosimy sobie wirusa na ręce, potem potrzemy sobie nos, bo nas zaswędzi, zupełnie nieświadomie robimy to odruchowo i doprowadzimy do infekcji. Więc chrońmy siebie, chrońmy starszych. Myślę, że najlepsze zalecenie dla starszych osób to jest to, żeby unikać teraz pobytu w zbiorowiskach ludzkich.
Drodzy Państwo, w ostatnim czasie wiele osób zadawało mi pytania, znajomi, pacjenci, czy mamy do czynienia ze zwykłą grypą, czy mamy do czynienia ze zwykłym przeziębieniem. Proszę Państwa, nie. Jest to wirus o szczególnej złośliwości, wirus, który przenosi się w sposób galopujący z człowieka na człowieka. Jest to wirus, który niestety powoduje zgony. Także podchodźmy do tematu bardzo poważnie. Zostańmy w domach.
Musimy się niestety bać troszeczkę tego wirusa, tak? Musimy się bać zakażenia, także traktujmy sprawę bardzo poważnie. Ja bym nawet wysunął taką tezę, że jest to czas takiej wojny biologicznej. Mamy po prostu wojnę biologiczną, musimy tą wojnę biologiczną wygrać. Jeżeli nie, to będziemy mieć taką sytuację, jak jest we Włoszech, gdzie wczoraj zmarło 475 osób, przedwczoraj ponad 300 osób. Także, szanowni państwo, to nie jest zwykły wirus, to jest bardzo poważna sprawa. Stosujmy się do zaleceń, tych, które żeśmy tutaj przekazali. Ja jeszcze chciałbym poprzednią wypowiedź uzupełnić, jeżeli chodzi o funkcjonowanie przychodni, bo to jest ważne, szczególnie dla osób starszych. Jeżeli chodzi o wypisywanie recept. Recepty staramy się wypisywać jako tak zwane e-recepty, czyli są podane 4 numery telefonów do przychodni. Dzwonimy na dany numer telefonu, zgłaszamy zapotrzebowanie, dostajemy tak zwany kod i co ważne, z tym kodem i z dowodem osobistym. Powtarzam, z dowodem osobistym zgłaszamy się do apteki, gdzie zostają wydane leki. Wypisujemy leki na cały rok, co nie znaczy, że pacjent musi wykupić leki na cały rok. Stopniowo, co miesiąc każdy lek w zależności od potrzeby dana osoba po prostu wykupuje.
Panie doktorze, nie chcemy niepotrzebnie siać paniki, ale trochę zaniepokoiły mnie te słowa, że wypisujemy recepty na cały rok. Jak państwo szacujecie, kiedy możemy zażegnać temat epidemii szacunkowo? Kiedy możemy czuć się bezpiecznie? Kiedy zaczniemy czuć się bezpiecznie? Czy takimi danymi państwo jako służby medyczne dysponujecie?
No nie, nie dysponujemy. Sądzę, że cały świat nie dysponuje. Wypisujemy na cały rok po to, no żeby po prostu usprawnić w przyszłości funkcjonowanie, nawet jeżeli nie będzie już epidemii czy pandemii wirusa, usprawnić no, działalność służby zdrowia. Także to jak gdyby jedna sprawa to jest sprawa wirusa, a druga sprawa to jest zwykła logistyczna, techniczna sprawa funkcjonowania przychodni.
Czego właściwie do tej pory nauczyła nas ta sytuacja? Czego nauczyła służby medyczne?
Pokory. <laughs> Pokory, pokory, po prostu nikt z nas nie spodziewał się, ja pracuję ponad 30 lat, no, nie mieliśmy tak zjadliwego wirusa. Także po prostu mieliśmy różne, różne problemy, stykaliśmy się z różnymi wirusami, bo przecież ten wirus to z grupy korona to nie jest pierwszy wirus, prawda?
Ale jakoś no, udawało się sytuację opanować. Natomiast no, w tej chwili jest to, tak jak powiedziałem, wirus o niezwykłej toksyczności, także no, ciężko jest nam powiedzieć po prostu, jak długo będzie trwała ta epidemia, jak długo będziemy walczyć, jak będzie wyglądała sytuacja za miesiąc, za dwa czy za trzy.
Proszę Państwa, pojawiła się również informacja. Jedna z firm farmaceutycznych polskich w tej chwili produkuje na trzy zmiany preparat pod nazwą handlową Arechin. Podobno lek wspomaga leczenie koronawirusa, a jest przepisywany przy innych dolegliwościach. Czy zdarzyły się już u Państwa przypadki, że ktoś z pacjentów, któryś z pacjentów chciał receptę właśnie na Arechin?
Tak, no oczywiście tak, tylko proszę po prostu jakoś zdać sobie sprawę z tego, że środki medyczne, silne środki medyczne muszą być stosowane pod nadzorem lekarza. To nie jest tak, że pacjent sobie życzy i my to życzenie realizujemy, tak? Dostosowania pewnych leków, pewnych grup leków są potrzebne, jest potrzebny nadzór lekarski. Także to nie jest tak, że my tutaj że tu jest koncert życzeń, że pacjent sobie życzy i my wypisujemy, prawda? My musimy inaczej podejść do tematu. My musimy wspomagać, czy musimy zwiększać swoją odporność w sposób naturalny, tak? W sposób naturalny, czyli odpoczynek, czyli spacery, oczywiście nie w grupach, czyli odpowiednie odżywianie. To jest to, co do nas w tej chwili należy, a nie myślenie o jakichś lekach, które muszą być stosowane pod nadzorem lekarskim.
Wszyscy jesteśmy w maseczkach i operator, i oczywiście Państwo jako służba medyczna, ale pojawiło się również pytanie właśnie, czy maseczki ochronne zabezpieczają mnie przed koronawirusem? Bardzo proszę.
Oczywiście maseczka ochronna służy, jak sama nazwa wskazuje, ochronie, czyli stosując maseczki wszędzie chronimy się przed wyziewami i wydalinami osoby i zdrowej, i chorej. To pomaga może nie tak rozprzestrzenianiu się wirusa, jak po prostu kontaktowi bliskiemu z wydychanym powietrzem osoby, czy to chorej, czy to zdrowej. A ponieważ traktujemy każdego człowieka w tej chwili jako potencjalne zakażenie, ta maseczka spełnia swoje przeznaczenie.
Jeżeli ja teraz nieświadomie kichnę, kaszlnę i tak dalej, to nie wydzielę tego aerozolu na zewnątrz w takiej ilości i na taką przestrzeń, żeby zarazić inne osoby. I po to my je nosimy, żeby chronić innych przed wirusem. Jeżeli je nosimy i zdajemy sobie sprawę z tego, że ten wirus mógł dotrzeć na tą maseczkę, to my nie dotykamy tej maseczki, nie wkładamy do kieszeni, nie Nie zakładamy <laughs> jeszcze raz tej samej maseczki. Ta powierzchnia na maseczce potencjalnie też jest powierzchnią wtedy już zakażoną, więc ściągamy ją za uszniki i wyrzucamy.
Po jakim czasie od zakażenia koronawirusem mogą pojawić się pierwsze objawy?
Znaczy objawy nie pojawiają się w pierwszych dniach. Objawy występują tak po 3-4 dniach dopiero od zakażenia, dlatego osoba, która miała kontakt z wirusem, może na początku nawet o tym nie wiedzieć i dopiero po jakimś czasie te pierwsze objawy się pojawią, dlatego też jest ważna właśnie ta... Tak, do 14 dni, dlatego to jest ważna jest ta izolacja właśnie osób starszych z osobami, które mogą mieć potencjalny kontakt, ponieważ niektóre osoby mogą nawet nie wiedzieć o tym, że są jeszcze zarażone.
Jak ta kwarantanna powinna wyglądać, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni? I te rodziny, czyli członkowie, bliscy, którzy są właśnie poddani kwarantannie, ale też sąsiedzi, znajomi.
Jeżeli osoba, której dotyczy kwarantanna, trafiła do własnego domu, w którym przebywają inni domownicy, ta kwarantanna również obowiązuje tych domowników, także absolutnie nikt z tego mieszkania, z tego domu nie wychodzi na zewnątrz, tak? Nie kontaktuje się z innymi osobami i wtedy trzeba prosić o pomoc bliskich, żeby nam zrobili zakupy, tak? I dostarczyli je też nie wchodząc do naszego domu. Kwarantanna obowiązuje wszystkich domowników.
Nie ma w tej chwili dostępnych testów, tak powiedzmy tak, żebyśmy mogli w przychodni wykonać takie badanie. Jedyne testy to są testy, które badają tak zwany genom wirusa, czyli to są testy, które są dostępne tak naprawdę w oddziałach chorób zakaźnych i wykonywane są na zlecenie lekarza specjalisty, czyli lekarza specjalisty chorób zakaźnych. Także w przychodniach niestety nie ma tak zwanych szybkich testów na razie, na chwilę obecną. To jeszcze się może zmienić.
W tej chwili wydaje się, że najlepszym lekiem stosowanym przy infekcji, przy gorączce i przy bólach mięśniowo-stawowych jest paracetamol.
Bardzo proszę, pacjent zero ozdrowiał. Taką informację otrzymaliśmy wczoraj. Media w całym kraju na ten temat dużo mówiły. Można sobie policzyć, ale również jedno z pytań dotyczy tego, jak długo trwa leczenie osoby już zdiagnozowanej, zakażonej koronawirusem.
Myślę, że to są sprawy indywidualne, bo zależy to od stopnia powikłań, które wirus wywoła w naszym organizmie. Jeżeli to będzie infekcja koronawirusowa przypominająca grypę, możemy liczyć na infekcję być może tygodniową, może troszeczkę dłuższą. Jeżeli wirus spowoduje powikłania i ciężkie powikłania, no to te dni nie są mierzalne, nie są jednakowe dla wszystkich, także wszystko zależy od systemu odpornościowego naszego organizmu, od tego, jaki tryb życia prowadzimy.
Spożycie alkoholu, jak również gorąca kąpiel może osłabiać chwilowo siły odpornościowe organizmu. Nie zalecamy.
W jaki sposób w takim razie wzmocnić organizm? Tutaj pan doktor już wspominał na ten temat, że zdrowa dieta, suplementacja, spacery. Czy są jeszcze jakieś elementy na tyle istotne, które można byłoby teraz zastosować właśnie po to, żeby uchronić się i wzmocnić ten układ immunologiczny przed potencjalnym zakażeniem koronawirusem?
Ja myślę, że doktor wyczerpał temat, tak? Musimy dbać o siebie, być wypoczęci, nie forsować własnych organizmów, nie siedzieć na przykład do późnych godzin nocnych też przed telewizorem, przed grami komputerowymi, tak? Organizm musi być wyspany, wypoczęty, zregenerowany. Ci, którzy uprawiają jakieś sporty, uprawiają je oczywiście w odosobnieniu, tak? Gdzieś na wolnym powietrzu, to też muszą uważać na to, by to nie były wysiłki takie ekstremalne, ciężkie dla organizmu. Jeżeli już biegamy, nie wiem, jeździmy rowerem, uprawiamy jakiś wysiłek fizyczny, w odizolowaniu od innych oczywiście, to muszą być to treningi lekkie, tak? Które nie wyczerpują pokładów takich energetycznych organizmów w zupełności, ponieważ wysiłki ciężkie też spowodują to, że będziemy się słabiej bronić przed wirusem.
I proszę Państwa, ostatnie pytanie o pupile, czyli psy i koty. Czy psy i koty mogą zarazić się koronawirusem? A ja pozwolę sobie uzupełnić również to pytanie. Czy zwierzęta mogą przenosić koronawirusa?
Traktujmy nasze zwierzęta jako bezpieczne i czujmy się bezpiecznie w ich towarzystwie. Ja sama mam sporo zwierząt w domu, mam i 2 psy, i 3 koty, i świnki <laughs> morskie i no, nie ma obawy, że te zwierzęta przenoszą wirusa.
Korzystamy z przychodni, tak jak już powiedziałem, natomiast drugi jeszcze moment, drugie miejsce, gdzie możemy się zarazić, to są sklepy, z których musimy po prostu korzystać. I drodzy Państwo, wymagajmy od tego, od siebie, ale także od pracodawców, którzy zarządzają tymi sklepami, żeby przed sklepami, tak jak w tej chwili jest tutaj w niektórych sklepach w Strzegomiu, były maseczki, które zakładamy, były środki dezynfekujące ręce i korzystajmy li tylko właśnie z takich miejsc sprzedaży, nie? To jest bardzo istotne dla nas. Dla nas wszystkich jest to bardzo istotne. Tak samo jak punkty apteczne, nie? Gdzie gromadzą się, kto się tam gromadzi? Głównie osoby chore, prawda? Jeżeli punkt apteczny jest otwarty, nie jest to dobry pomysł. Korzystajmy z tych punktów aptecznych, które sprzedają poprzez okienko. To jest bardzo istotne. Nie wchodźmy do tego pomieszczenia. Można wydać lek poprzez zwykłe, normalne okienko. Uważam, że to w najbliższych tygodniach będzie kluczowe, bo tu w przychodni my bardzo dbamy o higienę. Natomiast dbajmy ją również wychodząc z domu, idąc po to, co nam jest potrzebne na co dzień, czyli te środki spożywcze, bo my po nic innego nie będziemy chodzić, nie będziemy chodzić do kina, do teatru, gdziekolwiek indziej, tylko właśnie do tych sklepów, tak? Czyli chciałem jeszcze to powiedzieć, bo uważam to za kluczowe.
Mamy wojnę biologiczną, walczmy z tym draniem.
Jeżeli już dotykamy jakiegoś produktu, włóżmy go do swojego koszyka i go zabierzmy. Nie macajmy, nie odstawiajmy na półkę i dbajmy o to, żeby nie roznosić wirusa, bo nie wiemy, czy mamy go na swoich rękach, czy nie mamy.
Do zrealizowania elektronicznej recepty jest potrzebny numer PESEL, więc żeby ułatwić i usprawnić pracę też pań aptekarek, które pracują przez okienko i też boją się tego kontaktu z osobą chorą, najlepiej przygotować w domu taką kartkę, na której już jest napisany numer PESEL i te 4 cyferki kodu dostępu elektronicznej recepty i po prostu podać pani przez okienko.
Albo pokazać tylko, tak?
Albo pokazać i ta karteczka od razu pójdzie do wyrzucenia, natomiast każdy wirus niestety może się przenosić również na dowodzie osobistym z jednej do drugiej strony.
Podyktować.
Szanowni Państwo, na koniec dzisiejszego wywiadu chciałbym bardzo podziękować całemu personelowi medycznemu, lekarzom, pielęgniarkom, laborantkom, paniom sprzątającym, nawet naszemu panu konserwatorowi. Chciałbym również bardzo podziękować za pomoc panu władzom miasta, panu burmistrzowi Suchycie, za wszelką pomoc, którą tutaj, z którą się nie zwrócę, z którą się zwracam, jest po prostu realizowana. Dziękuję również mieszkańcom za ich szczególne zachowanie, za wyrozumiałość. No, jestem pełen podziwu właśnie dla tych wszystkich osób. Dziękuję Państwu jeszcze raz.